Zawodnicy gotowi już do tego, aby rozpocząć wyścig 12. No i zobaczymy, jak on się ułoży dla naszej drużyny. Przypomnę, 4 punkty to wcale nie tak dużo, jeśli chodzi o przewagę naszej ekipy. Taśma w górze, dobry start Buczkowskiego, ale dobry Jacka Golloba i Jacek znowu jest na pierwszym miejscu w pierwszym łuku. Po zewnętrznej idzie Kołodziej, ale poszedł za szeroko, troszeczkę go postawiła. Teraz spadł na czwarte miejsce, dogonił jednak Protasiewicza i Pepe z Kołodziejem walczą o trzecie miejsce, bo drugi jest Buczkowski. Kołodziej rozpędza się, teraz ładnie odszedł Piotr Protasiewicz, troszeczkę przeciął tor jazdy Januszowi Kołodziejowi. Pepe teraz bardzo szeroko rozpędza swój motocykl, no i popełni ten sam błąd co Kołodziej. Nie, nie popełnił, cały czas jest trzeci, a prowadzi Jacek Gollob jadący środkiem toru. Piotr Protasiewicz prawie że otarł się o bandę, rozpędził się i wychodzi przed Buczkowskiego. Teraz Krzysiek Buczkowski musi walczyć z Kołodziejem. Czy Kołodziej będzie od niego szybszy? Jest od niego szybszy na wyjściu z pierwszego łuku trzeciego okrążenia. Teraz Kołodziej atakuje Piotra Protasiewicza, jest bliski tego, aby wyprzedzić Piotra i tak też dzieje wejście w pierwszy łuk ostatniego kółka i Kołodziej wychodzi na drugie miejsce. Tarnowianie odrobią straty i będziemy mieli po 12. wyścigu remis, choć jeszcze atak Piotra Protasiewicza w ostatnim łuku. Jacek Gollob wygrywa, Janusz Kołodziej jest drugi, Piotr Protasiewicz trzeci, ostatni Krzysiu Buczkowski. Ależ wiele działo się w tym wyścigu, no i niestety działo się z niekorzyścią dla nas, bo przegraliśmy go 1-5.